Podczas leczenia ortodontycznego mogą wystąpić u pacjenta tak zwane awarie. Awarie mogą polegać na odklejeniu się zamka, odcementowaniu pierścienia, utracie ligatur elastycznych bądź metalowych, a także wysunięcia się łuku z rurki bądź z zamka. W zależności od tego, z jakim typem awarii mamy do czynienia oraz jak długo czasu nam zostało do kolejnej wizyty kontrolnej, czasem możemy poczekać do wizyty kontrolnej, jeżeli ta wizyta kontrolna odbędzie się w ciągu najbliższych dni, bądź musimy zgłosić się niezwłocznie do lekarza, jeżeli do wizyty kontrolnej pozostało na przykład 3-4 tygodnie. Wszystko też zależy od tego, jaki to jest typ awarii. Z odklejonym zamkiem pacjent może funkcjonować w miarę normalnie. Natomiast jeżeli drut wysunie się z rurki, z pierścienia bądź z zamka, jest to bardzo nieprzyjemne dla pacjenta, potrafi naprawdę bardzo pacjentowi uprzykrzyć życie. Najlepszym sposobem będzie oczywiście niezwłoczne zgłoszenie się do gabinetu ortodontycznego i jak najszybsze usunięcie awarii.